Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten piątkowy wieczór i zapraszam Was na kolejne duchowe espresso. Dzisiaj historia zatytułowana Rozgwiazdy. Straszliwa burza rozszalała się na morzu. Ostre podmuchy lodowatego wiatru przeszywały wodę i unosiły wodę w olbrzymich falach, które spadały na plażę niczym uderzenia młota mechanicznego. Jak stalowe lemiesze orały dno morskie, wyrzucając z niego na dziesiątki metrów od brzegu małe zwierzątka, skorupiaki, małe mięczaki. Gdy burza minęła, tak gwałtownie jak przyszła, woda uspokoiła się i cofnęła. Teraz plaża była pokryta błotem, w którym rozwijały się w agonii tysiące tysięcy rozgwiazd. Było ich tyle, że plaża wydawała się być zabarwiona na różowo. Zjawisko to przyciągało wielu ludzi ze wszystkich stron wybrzeża. Przyjechały nawet ekipy telewizyjne, aby sfilmować to dziwne zjawisko. Rozgwiazdy były prawie nieruchome. Umierały. Wśród tłumu stało również dziecko, trzymane za rękę przez ojca. Oczyma zasmuconymi wpatrywało się w małe rozgwiazdy. Wszyscy na nie patrzyli, ale nic nie robili. Nagle dziecko puściło rękę ojca, zdjęło buciki i skarpetki i pobiegło na plażę. Pochyliło się i małymi rączkami wzięło trzy rozgwiazdy i biegnąc szybko zaniosło je do wody. Potem wróciło i zaczęło robić to samo. Zza cementowej balustrady jakiś mężczyzna zawołał: Co robisz, chłopczyku? Wrzucam do morza rozgwiazdy. W przeciwnym razie wszystkie zginą na plaży, odpowiedziało dziecko. Tu znajdują się tysiące rozgwiazd. Nie możesz uratować ich wszystkich. Jest ich zbyt wiele, zawołał mężczyzna. Tak dzieje się na tysiącach innych plaż wzdłuż wybrzegu. Nie możesz zmienić tego faktu. Dziecko pochyliło się, by wziąć do ręki inną rozgwiazdę i rzucając ją do wody powiedziało: A jednak zmieniłem ten fakt dla tej oto rozgwiazdy. Mężczyzna przez chwilę milczał. Potem pochylił się, zdjął buty i skarpety i zszedł na plażę. Zaczął zbierać rozgwiazdy i wrzucać je do morza. Po chwili zrobiły to samo dwie dziewczyny. Było ich już czworo, wrzucając tych rozgwiazdy do wody. Po paru minutach było ich pięćdziesięciu, potem stu, dwustu, tysiące osób, które wrzucały rozgwiazdy do morza. W ten sposób uratowano je wszystkie. Piękna historia. Niesamowita historia.
Bądź y, dzisiaj takim chłopcem. Może myślisz, że od ciebie nic nie zależy, że nie masz na nic wpływu, że wszystko, co się dzieje wokół ciebie, no to dzieje się bez twojego wpływu i no nic nie możesz z tym faktem zrobić. Jest jak jest. Ty tego nie zmienisz. Otóż możesz się mylić. Możesz się mylić. Możesz dzisiaj być jak ten chłopiec, od którego wszystko się zaczęło. Często, aby y, zmieniło się coś wokół ciebie, wystarczy twoja decyzja. Wystarczy twój mały ruch. A tym małym ruchem możesz y, zarazić inne osoby. Dzisiaj bądź jak ten chłopiec. Od niego zależało życie tych rozgwiazd. To dzięki niemu on uratował wiele tych rozgwiazd i zaraził innych do ratunku ich życia. Ty też swoją decyzją możesz zmienić świat wokół siebie. Od ciebie tak naprawdę bardzo dużo zależy. Szczęść Boże, dobrego wieczoru.